Cześć, witam wszystkich na kanale Student Nie Czarodziej. Do tego wideo zachęcił mnie jeden z bardzo fajnych komentarzy pod filmem dotyczącym człowieczka, który spadał z wieży. No i niestety tak się skończyło. I tam w, tej, w tym filmiku obliczyłem, pokazałem, jak obliczyć zasady zachowania energii, jak obliczyć prędkość uderzenia w ziemię. I komentarz był bardzo fajny, bo jeden z Was napisał, że to nie chodzi o to, że prędkość zniszczyła tego pacjenta, tylko to, że na bardzo krótkiej drodze tą prędkość wytracał. No praktycznie na drodze równej zero. No i to prawda, rzeczywiście. Ja bym chciał dzisiaj pokazać coś, co się bardzo z tym wiąże. Przykład będzie troszkę inny. Jak widać, samochodzik jadący z prędkością V. I nawiążemy do tematu tak zwanych stref kontrolowanego zgniotu. No dobrze. I wyobraźmy sobie taką sytuację, że na przykład ten samochodzik sobie jedzie, że historyjka obrazkowa będzie. Więc w historyjce obrazkowej będzie tak, będzie, będzie punkt jeden, samochodzik sobie jedzie. Punkt dwa, samochodzik uderza w ścianę. I powiedzmy, że dajmy na to, że uderza w ścianę do tego stopnia, że on tutaj się, powiedzmy, zgniata mniej więcej w taki sposób. Tu jest zgnieciony, tu jest zniszczony. Czyli tu niech będzie ściana. O, coś takiego sobie zrobimy. Czyli możemy sobie mniej więcej opisać, że ta długość, którą on, o którą się skrócił, to będzie na przykład, o, może jakoś tak bardziej, bardziej plastycznie pokażę. To jest na przykład długość jakieś L. Niech będzie L. No i załóżmy, to L jest równe, no porównując z tym samochodzikiem, niech będzie zero przecinek trzy metra. I prędkość niech będzie powiedzmy czterdzieści kilometrów na godzinę. Zaraz to przeliczymy na metry na sekundę, bo to też jest ważne, żeby były jednostki podstawowe, więc czterdzieści podzielić przez trzy i sześć, jedenaście metrów na sekundę. Dobra, niech będzie jedenaście metrów na sekundę.
To tak tylko, żeby mieć jakiś pogląd, jakie to są mniej więcej wielkości. Masa pojazdu, jakiś mały samochodzik, niech będzie na przykład siedemset kilogramów. I teraz co tutaj się dzieje z punktu widzenia fizyki, mechaniki? Na pewno energia kinetyczna zostanie zużyta na pracę, która praca wykonana podczas jakby zgniatania, nie będzie, nazwijmy to pracą zgniotu, W Z niech będzie na przykład. Czyli wiadomo, energia kinetyczna wynika z masy i z prędkości. Możemy sobie to zapisać. Masa razy prędkość do kwadratu przez dwa i to się równa droga, na której, a tu jest L, droga, na której jakby ten samochodzik został zgnieciony. I jest też jakaś siła, siła, tu jest siła, tu będzie siła. Siła, która działa na ten, na ten samochodzik podczas, podczas, tego, podczas tego, tej katastrofy, tego wypadku. Zakładamy, że w przybliżeniu ta siła jest równa konstant, chociaż tak nie będzie, ale żeby, żeby dla przykładu, łatwego przykładu, to możemy sobie tak przyjąć. No i dobra. I teraz, co jest istotne, tutaj zachodzi jeszcze pewna taka relacja pomiędzy dwiema, dwoma wielkościami, między prędkością, no to może bardziej jaskrawo będzie, między prędkością a długością tego zgniotu. Ale to akurat zależy nie tyle od fizyki, którą tutaj zastosujemy, tylko od konstrukcji tego pojazdu. Zależy, czy to będzie ta konstrukcja będzie bardziej masywna, mocniejsza, czy w jaki sposób ten, ta konstrukcja nadwozia będzie skonstruowana. Dąży się do tego, żeby właśnie ta droga, czyli ta strefa kontrolowanego zgniotu, zapewniła jakby jak najdłuższą drogę właśnie z hamowania pojazdu, który z jakąś prędkością się poruszał, żeby to szarpnięcie było jak najmniejsze. Oczywiście tutaj specjalnie tak mm, siłą perswazji wrzuciłem taki samochodzik, który może jeździł po drogach sześćdziesiąt lat temu.
yy, bardzo mały, który miał tą strefę kontrolowanego zgniotu, albo miał, albo w ogóle nie miał. Miał bardzo jakby zmniejszoną, yy, zredukowaną do niezbędnego minimum. Ale na takim przykładzie można też to pokazać, czyli prędkość i ta droga, na którym następuje, na której następuje zgniot, na której następuje hamowanie, są ze sobą ściśle związane i zależą od konstrukcji nadwozia. No i dobra, i to jest ten pierwszy, jakby ta pierwsza relacja, czyli relacja energii kinetycznej i pracy, która została wykonana podczas, yy, podczas zgniatania yy, tego nadwozia. I uwaga, i teraz, jeżeli mamy, znamy, znamy, bo znamy przecież, znamy, yy, znamy masę, znamy prędkość, yy, znamy tą długość, to spokojnie sobie możemy obliczyć, yy, możemy sobie obliczyć teraz siłę. Czyli dzielimy sobie przez L i ta siła będzie równa M razy V kwadrat przez dwa razy L. Czasem dobrze jest też sobie zrobić rachunek jednostek, bo polecam to bardzo, bo każdy może zrobić błąd, ale jak zrobi błąd i sprawdzi rachunkiem jednostek, jednostek, to wtedy będzie wiedział, że na pewno jest dobrze. Więc sobie to zróbmy teraz. Tak dla przykładu, masa jest w kilogramach, metr na sekundę to jest prędkość, czyli metr kwadrat na sekundę kwadrat i tu jest metr. Yy, czyli jest tak, tu się skróci metr z metrem, czyli będzie kilogram razy metr na sekundę kwadrat. Czyli mówiąc inaczej, prościej, to będzie kilogram i metr na sekundę kwadrat możemy przedstawić jako newton na kilogram. No i w rezultacie końcowym wychodzi newton, czyli jest dobrze. Tu jest wszystko ok. To tylko było takie drobne sprawdzenie, więc ten, ta zależność jest jak najbardziej prawidłowa, to jest ok. I teraz mając tą, tutaj było przejście energii w pracę, a, czyli zasada zachowania energii tak naprawdę. A to, co teraz z tej siły możemy użyć, to co policzyliśmy, to możemy się odwołać do drugiej zasady Newtona, dynamiki Newtona i przypominam, że przyspieszenie to jest siła przez masę. No i okej. I teraz równa się i tą siłę sobie możemy tu wrzucić, to będzie M razy V kwadrat przez dwa razy L. To jest to, co sobie tu stąd wrzuciłem. Czyli to jest to całe to coś. I to dzieli prze-, dzielimy przez, yy, przez masę. To oczywiście możemy sobie skrócić i wychodzi nam, że prędkość do kwadratu przez dwa razy L. No i dobra, i teraz dopiero widać, czym większe będzie to przyspieszenie, opóźnienie hamowania, bo to jest opóźnienie, opóźnienie, bo to będzie ujemne przyspieszenie, opóźnienie. Może inaczej, czym większa będzie prędkość, tym większe będzie opóźnienie.
Używasz Alibre do projektowania, ale nie zawsze coś ci się klei. Kiedy musisz coś zmieniać, dostajesz cholery. Wbijaj w poniższy link i zapoznaj się z ofertą. Zaawansowane metody modelowania trzy D w Alibre. To coś dla Ciebie.
Bo to widać, że to zachodzi jakaś relacja pomiędzy prędkością, to się chyba tak pisało, a tak się pisało, że jest, że jest powie-, nie, <laughs> może zróbmy to porządnie. Yy, zróbmy to porządnie, czyli powiedzmy prędkość jest proporcjonalna w jakiś sposób, yy, może nie wprost, ale w jakiś sposób do yy, przyspieszenia, ale znowu odwrotnie. Yy, Droga, czyli ta długość strefy kontrolowanego zgniotu, będzie odwrotnie proporcjonalna do przyspieszenia. Czyli czym krótsza droga i większa prędkość, to opóźnienie będzie większe. Im większe będzie opóźnienie, tym większe mogą być obrażenia człowieka, który tutaj sobie jedzie. Tu jest człowieczek. Jeżeli on dozna większego opóźnienia, może mu się, może wyjść z tego z większymi obrażeniami. Czyli o co tak naprawdę chodzi? <clears throat> O zachowanie jakiejś prędkości, która jest w jakichś granicach, ale jeszcze bardzo ważne, że ta długość y, powinna być coraz większa, czy powinna być większa. Czym większa, tym lepiej. Czyli generalnie wniosek jest taki, że nie przekraczajmy dozwolonej prędkości, ale niestety samochody, które niekoniecznie małe pojazdy, ale pojazd, który ma tu jakiś tam, powiedzmy, przód o jakiejś tam długości, jeżeli z tego przodu strefa kontrolowanego zgniotu jest na przykład, nie wiem, połowa, to wiadomo, że ta siła, to opóźnienie będzie znacznie większe. Czyli to są te kluczowe, kluczowe wielkości, które trzeba by zaznaczyć tłustym drukiem, może na czerwono.
Tutaj może na czerwono, o, na czerwono właśnie. Czyli długość strefy kontrolowanego zgniotu i prędkość uderzenia wpływające na opóźnienie. To tyle na dzisiaj. Jeżeli temat zainteresował Ciebie, to zapraszam do zakupu moich kursów, które są na platformie Edu i dotyczących dynamiki. Tam wiedza jest w sposób skondensowany podana. Naprawdę nie trzeba czytać nie wiadomo ile książek, ile zrobić zadań, nie trzeba dużo ślęczeć, wystarczy przerobić sobie ten kurs i jak wiele osób już to sprawdziło, jest to łatwe, przyjemne i skuteczne. No i tyle. Dzięki bardzo, do następnego razu.